Pandemia koronawirusa stymuluje do działania w zakresie poszukiwania nowych rozwiązań umożliwiających bezpieczną neutralizację i zwalczanie wirusów różnego typu. Interdyscyplinarny zespół z Koła Naukowego AI-METH w ramach programu Inicjatywa Doskonałości Uczelnia Badawcza włączył się do działań naszej uczelni ukierunkowanych na zwalczanie pandemii poprzez realizację projektu demonstratora mobilnego robota dezynfekującego. Celem projektu było zmodernizowanie pierwszego prototypu łazika marsjańskiego zespołu Silesian Phoenix w taki sposób, aby możliwe było jego użycie do działań na rzecz walki z pandemią. Zakres prac obejmował opracowanie dedykowanego układu dezynfekującego, pozwalającego na odkażanie rozległych płaskich obszarów, takich jak chodniki, skwery, hangary oraz magazyny, a także rozmieszczonych na nich obiektów infrastruktury miejskiej, do których zaliczyć można na przykład ławki lub kosze. W ramach projektu zmodyfikowano dotychczasowy układ sterowania, zaprojektowano nową architekturę systemu oraz zoptymalizowano dotychczasowe skrypty. Opracowano nowy system wizyjny wykorzystujący analogowe oraz cyfrowe kamery. Takie połączenie gwarantuje niskie opóźnienia transmisji oraz wysoką rozdzielczość działania. W ramach prac przeprowadzono również badania nad radiowymi przemysłowymi systemami komunikacji, a także wcześniej stosowanymi rozwiązaniami wykorzystującymi technologię Wi-Fi. W wyniku podjętych prac powstał zdalnie sterowany robot mobilny umożliwiający odkażanie założonych obszarów przy zachowaniu możliwości przeprowadzania różnych zadań manipulacyjno-transportowych. Robot jest w stanie działać w zasięgu do 1 km od stanowiska operatora przez okres 3 godzin. Maksymalna prędkość robota wynosi 2 metry na sekundę, co pozwala na dezynfekcję do 120 m2 na minutę. Pandemia koronawirusa jest ciągle dużym zagrożeniem dla całego świata. Zbudowany demonstrator robota dezynfekującego ma duży potencjał rozwojowy, dlatego będzie przedmiotem dalszych badań prowadzonych w Kole Naukowym AI-METH.